Może kawa? Zawsze po zakupach mamy taką tradycję, że najpierw wypieprzamy wszystkie zakupy i potem jemy bułkę, najczęściej z pasztetem. Ale dzisiaj wypadło na serek, bo był otwarty, trzeba było go zjeść. A serek jest zajebisty, rzadko mogę go znaleźć w sklepie. Najczęściej robimy zakupy w Lidlu, a w Lidlu go nigdy nie ma. Muszę to sprzątnąć. Więc co sobie dzisiaj wymyśliłam? Bigos ze znalezionej kapusty w lodówce. Taki biedny edition, bo trochę kiełby, marchewki, może pieczarki. Tak całkiem serio, to dzisiaj będę mówić o Twoim poczuciu winy.
Surprise, motherfucker.
Więc kiedy mówisz nie, mówisz to na głos, a Twój mózg odpieprza alarm jak przy kradzieży batonika w Lidlu, no to gratuluję. Jesteś produktem wychowania społecznego, wychowania premium. Ale nie martw się. Weź dzisiaj to <laughs> poczucie winy, rozpieprz na drobne kawałki, posyp solą i rozłóż na słońcu.
Co?
Poczucie winy to emocjonalny kredyt hipoteczny. Spłacasz coś, czego nawet nie kupiłaś. I co gorsza, procenty są zabójcze. Stracony czas, zdrowie psychiczne, okazjonalne wrzody na żołądku. Są dwa rodzaje winy. Realna, zjebałaś coś, zraniłaś kogoś. I ta sztuczna. Ktoś cię zmanipulował, żebyś się źle poczuła, bo miałaś swoje zdanie. Najczęściej inne zdanie. Prawda jest taka, że 90% przypadków, o których dzisiaj mówię, to ta druga. Typowe przykłady? Kiedyś kuzynka poprosiła mnie, żebym przyjechała po nią z imprezy w niedzielę chyba o 4 czy tam o 5 nad ranem. Odmówiłam, nie? Bo kiedyś też mnie siostra prosiła, żebym pomogła jej w robieniu zdjęć, ale za bardzo to się, że tak powiem, rozciągnęło i po prostu odmówiłam z czystych technicznych powodów. Też się nic nie stało.
Specjaliści od poczucia winy to takie emocjonalne wampiry. Żywią się Twoim wewnętrznym burdelem. Najczęstsze teksty to: nie ma problemu, sama sobie poradzę, bo Krzysiek mi pomoże, przywiezie mi, nie ma problemu. Ja bym pomogła na Twoim miejscu. Rozumiesz, nie? Kiedy to słyszysz, nie słyszysz w ogóle prośby. Słyszysz ukrytą wiadomość, że jesteś zła, że jesteś niedobra, bo stawiasz granice, bo myślisz tylko o sobie, bo myślisz o sobie. Ale jak już ktoś próbuje zrobić dramę na tekst typu kiedyś mogłem na Ciebie liczyć, to proponuję Ci spokojnie odpowiedzieć: czas na aktualizację Twojej aplikacji oczekiwań. Usuń, odśwież i żyj. Z racji tego, że nie mam żadnych słodyczy w domu, oprócz jakichś ciperków, a na pewno będzie mi się chciało, to se pomyślałam, że mam w szafce coś takiego jak galaretka mleczna. Malinowa. Galaretka poziomkowa zwykła. Galaretka truskawkowa, przezroczysta. Dobra. To mnie ciekawi właśnie ta galaretka mleczna. Jak to się kurde robi? Przygotuj. Pół litra mleka, zagotuj pół litra, dwie szklanki mleka i zdejmij kożuch. Wartość rybki wsyp do gorącego mleka i dokładnie wymieszaj do rozpuszczenia. Nie gotuj. No dobra. Stawmy.
A few moments later.
Dobra, pół litra mleka wstawione. Do zagotowania. No i potem trzeba to tylko zbełtać. Nie powinnam chyba tego zepsuć, skoro takie proste, nie? Możliwe. Wiesz, jak to jest, odwracasz się na chwilę od gotowanego mleka i kipi, nie? Więc muszę być czujna. Kurwa.
Galaretka. Weź to jeszcze raz się zagotuj. I co? To dlaczego tak łatwo łapiesz winę? Może dlatego, że chcesz, żeby cię wszyscy lubili. Albo boisz się bardziej konfliktów niż rachunku za prąd albo za dentystę. Może babcia wdrukowała ci przeświadczenie, że dziewczynki muszą być grzeczne, a chłopcy muszą być uczynni, pomocni. Nie mogą odmawiać.
No, a potem tacy uczynni, dobrzy ludzie, nieodmawiający, lądują w emocjonalnym szambie. Więc jak odróżnić taką zdrową winę od manipulacji? Tu będą pomocne trzy pytania. Pierwsze, czy na pewno kogoś skrzywdziłam, zraniłam? Drugie, czy było to moją odpowiedzialnością? I trzecie to czy ktoś szanuje moje granice? I jeżeli chociaż na jedno odpowiedziałaś tak, wyrzuć poczucie winy wraz z paprotką, jeśli trzeba. Poczucie winy to emocjonalna reakcja, która pojawia się, gdy uważasz, że Twoje działania lub ich brak naruszyły Twoje własne wartości albo zasady moralne, albo zaszkodziły komuś innemu. Innymi słowy, czujesz winę wtedy, gdy Twoje zachowanie w Twoich własnych oczach odbiega od tego, jakim człowiekiem chciałbyś być, jakim człowiekiem jesteś. Mówi się, no ja mówię, <laughs> poczucie winy ma też funkcję adaptacyjną. No, pozwala przetrwać społecznościom. Wiesz, jak skrzywdziłeś kogoś, zraniłeś, obraziłeś, okłamałeś, to poczucie winy popycha cię do przeprosin, do naprawienia tej szkody, tej krzywdy i utrzymania relacji, naprawienia relacji.
Dosyć! Przepraszam! Daj mi przeprosić! Czemu nie dajesz mi przeprosić? To ja poczekaj, przeproszę, będziesz przeproszę, będziesz przebaczał. Przebacz!
Są też, i to chyba w naszych realiach częściej, takie toksyczne poczucie winy. To są takie, wiesz, zainstalowane przez naszych rodziców, dziadków, nauczycieli poczucie winy, że tyle się tobą opiekowaliśmy, tak nie tak cię wychowaliśmy
Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie.
i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo jest takich historii. Czyli co zamiast poczucia winy? Po pierwsze, świadomość, taka uważność na to, czy robiłam coś zgodnie ze swoimi zasadami. Dwa, empatia. Ktoś mógł poczuć się zraniony i czy ja to rozumiem.
Trzy, decyzja, czyli czy chcę i czy mogę przeprosić. I działanie czwarte, czyli przepraszam, idę dalej, albo uczę się na błędach i też idę dalej. Zero użalania się, że zero jakiegoś tam umartwiania, po prostu robię i idę dalej. Pewno zastanawiasz się teraz, czy potrzebujesz poczucia winy. Ja nie odpowiem Ci na to pytanie. Nie wiem. Ja nie potrzebuję. Może Tobie też wystarczy po prostu odpowiedzialność i świadomość. I na koniec. Twoje nie jest zdaniem kompletnym. Twoje granice są ważniejsze od czyichś oczekiwań. Twoje życie to nie deptak, po którym można cię rozjechać emocjonalnym rowerkiem, albo to nie jest magazyn usług społecznych. Twoje nie nie wymaga wyjaśnień. Twoje życie nie jest do zarządzania przez innych. Twoje poczucie winy wypierdol.